Witam serdecznie, gramy. Tutaj co mogę powiedzieć? jeden B A, może mi powie trzy B A i wtedy zagram trzy B A. <clears throat> Ponieważ to może być jedno karo, może być z trójki. Zaraz zobaczymy, z kim gram, czy z Mają kiedyś grałem. Tu ich przywitam. Może oni mnie nie witają, ja ich przywitam. Jedno bezato z konterką. Dwa karo pasujemy. Trzy karo nie gra. Musi być z piątki karo, trzy piki. Pasujemy, nie gra. I wistujemy. Co Maja jak wistuje? <clears throat> Maja nie wistuje, Maja jest z Izraela, z czwartej najlepszej. To nie wiadomo kto. Gaston Salet, to może być jakiś Franc. O! Tylko nie wpika. Zachęcam go siódemką, a zawistało pod najsłabszy stolik. Puszczam. No i w trefelka dawaj. I jeszcze raz w trefelka ja ci odwistuję, w kie-, a w kiera nie ma sensu. No ale gra ze stołu i ma problem. Otóż to. Ajajaj. I nie trafił. Nie mógł grać w trefla, bo by mi wypromował króla. Ale mógł przebić kiera. O. Mhm. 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 Wygraliśmy pięć punktów. <clears throat> Dlaczego? Bo oni te trzy piki mogli wygrać, jakby grali dobrze. A my w karo ile byśmy wzięli?
No, mam taki tłusty kolor, mogę zgłosić. Ile my byśmy w karo wzięli? Karowych byśmy wzięli pięć, dwie treflowe to siedem i kierową to osiem. Oddalibyśmy pika, dwa kiery i asa trefl. No na to mogę tylko spasować, bo moja nie ma czterech kierów. No, z trójką, jak nie da z trójką kar trzy karo, to ją wywalę. Bij królem i zagraj w pika. No nie umie grać. Czego nie zagrała w pika? O, drugie karo. A tak nie umie. No teraz w karo, a teraz nie ma karo. Tak. Może ma damę. Ale mam dziewiątkę. Miała waleta bez jednej. No, nie powinienem, ale powiem jedno bez atu. Nie jest ręka bezatutowa. Miała trzy kara. Nie mam starszej czwórki. To było pytanie o starszą czwórkę.
Mhm. No ja mam sześć lew w powiście karowym, zobaczymy. Na to powinna mieć trzy tłuste lewy. Kontrakt powinien być górny. Ile byśmy tam wzięli? Dawaliśmy dwie treflowe, kierową trzecią, pikową czwartą. Trzy karo byśmy tam wygrali. Trzeba raz puścić. Drugi raz puścić. Osiem. Piki się zablokowały i wygrałem. Kierowej nie wezmę już. O, wezmę kierową. W ogóle biorę tych lew. Osiem pików, dziesięć zostały im trzy piki. No to będziemy liczyli piki. Najpierw pociągniemy kara. Nie. Pociągnijmy raz trefla dla niepoznaki. Dobrze. Teraz pociągnijmy kara, która daje nam pięć tłustych lew. A piki liczymy cały czas. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A to kluczowe było, nie wolno położyć króla pik. Takie zadanie szkoleniowe. pięć karowych, pięć treflowych się brało. To dziesięć.
Rozdanie misfitowe. Należy uciekać z licytacji jak najszybciej. <clears throat> No, zawistuj w trefla. Albo w singla kier zawistuj. Mhm. Mhm. Puść. Pozbyła się kiera, bardzo dobrze. Powinienem zabić następnego pika. Ale nie zabiję, bo skróci się w tych. Wysoko. Zbiłem damę. To mój powinien mieć waleta z dziesiątką. Jeszcze pika. <clears throat> No nie gra tak źle. Że kontry nie przyłożyła. <clears throat> Na trzy karo powinna przyłożyć kontrę.
dziewięć i osiem wygraliśmy. Ktoś tam trzy B za to wygrywał na ich stronie, no bo w trzy B za to brali kierowych trzy, pikową czwartą, karowe trzy to siedem, a zaszaleje dwa karo. I nie może spasować teraz. Ostatnie rozdanie, idziemy poćwiczyć w siłowni. Jak weźmiemy pięć karowych i kierową, to nie będzie źle. Chociaż w kierach to źle to widzę. O, dziewiątka, to ten już nie ma kar. Mhm. I w kiera. O! Lewka się pojawiła. Dołóż. Siedem. Bez jednej. Pół darmo. To wygraliśmy rozdanie. Bez jednej. To za sześć żeśmy wygrali.
Miałem nie grać, ale spasuję. Ja trzy B za to. I no grać trzy B za to. Nie ma starszych czwórek, co prawda. Może mieć w nich figury. Weźmie pięć karowych, sześć lew daje. No, wis niekorzystny. dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie wiadomo, jak te kara grać, bo można zagrać. O nie, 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 nie. No to karo do waleta trzeba zagrać. Karo do waleta. No nie tak. Trzeba było teraz kiera i wykończy ją, no. Teraz musi się udać impas karo. Po co ta treflowa? Pięć karowych, treflowa. Mhm. Puść. Na wypadającą dziewiątkę. Ojej, ale zagra ósemka. No właśnie. No właśnie, karo do waleta trzeba było zagrać. Co ten nie ma kierów? Miał. Karo do waleta. By wziął karowych pięć. Jedna lewa wyleciała. Druga lewa wyleciała. Kończymy, dziękuję.